Bardziej...
Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Próbujemy dalej rozwiązać tą zagadkę.
Yy, daj tam.
Trochę nam się...
A my to rozwiązaliśmy. Tylko nam się chyba nie zapisało.
A, połącz to z tym.
No właśnie. Nam się chyba to nie zapisało.
No, może nie doszliśmy do jakiegoś pola. Czekaj, stój tak. Dobra, i teraz puść to.
Yy, ogniem.
Piękny strzał.
No i tutaj zakończyliśmy wtedy.
Tak? A, okej.
A może to trzeba ruszać? A to, to, to kółko trzeba. To kółko trzeba. Hmm. Dobra.
Kółko.
Zróbmy w ten sposób. Ja wiem. Ja wiem. Pyk. Wezmę to. Chodź, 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 chodź. No chodź, właź na to kółko.
Nie, to...
Właź.
Na kółko?
No.
Przecież tu muszę podskakiwać.
Dawaj. A, faktycznie.
Dobra, idziesz.
Lecisz, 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 lecisz. Wow. Aha, dobra. Lecisz. Dobrze. Teraz...
<laughs> Teraz e, weź spróbuj się zabić.
Mm.
Że cię przeniesie. Odżyw się.
Jest.
No, ale nie będziemy się męczyć.
Cheating, ale...
To takie trochę cheatowanie, ale...
No.
Let me out!
Wypuśćcie mnie. Um, czarodziejem coś tu trzeba przenieść. Coś. Co tam wykombinowałaś? Ten kamyk trzeba podnieść do góry.
No. I teraz ja tu.
Pięknie. Fenomenalnie.
Mm.
Fantastycznie. To była łatwa zagadka.
No.
W porównaniu z tymi naszymi innymi zagadkami, może po prostu jesteśmy wprawieni.
My thanks.
Czy to jest już końcowy boss?
Do you know the way out?
No disrespect, Mister Prince.
Jak myślisz?
It's time you took a stand. Do you know how to fight?
Gosia zrobiła ustami, mm, nie wiem.
What? Fight my own shadow?
Mm.
How? What about the potion of light? Shadows usually aren't too keen, right?
Mikstury światła użyję. Cienie za nią nie przepadają.
Drinking that make him stronger too?
Well, it's a gambit, but it's that or politely asking your shadow to go away.
Trochę te postacie są takie...
Takie plastikowe.
No, nawet straszne.
Takie plastelinowe.
No. Tak jakby w Dreams zrobione.
I'm pretty sure this is a terrible idea.
Mm.
We usually work our way up from terrible ideas.
Ale ogólnie plansze ładne, takie kolorowe są. O, jego zły brat bliźniak.
Ah, so we are to engage toe-to-toe. The heroes are right.
Chyba musimy stoczyć teraz walkę.
Mhm.
I have to stop running from you.
Najpierw musimy się nauczyć.
O, ma moc. Ciekawe, czy będziemy mogli nim grać.
Nie.
You've learned to dream of
Czemu nie?
Może będzie trzy na pięć.
light, but you do know, the brighter the light, the
No co, może być.
No może być.
deeper the shadow.
Jest cztery i cztery odniosło taki sukces,
We all know from the natural order of things, either there is light and darkness, or just darkness.
że podoba się graczom.
Either way, the shadows win.
Więc może będzie piątka.
Nie pomijaj.
Nie, dobra, spoko. Nie pomijam. To jest ostatni filmik, ostatni boss. Przejdziemy w końcu jakąś grę.
<gasps> Dun, dun, dun.
Ej, przeszliśmy jakąś grę?
Nie.
Nie?
Chociaż? Ravena?
Raymana.
Ravena.
No, Raymana tak. Się zastanawiałem, czy nie nagrywać Raymana, ale chyba nie.
Patrz! Jaki gościu! O Jezu, ale straszne!
Z... No, na pewno jest jakiś sposób na wszystko, więc trzeba najpierw wczaić, o co mu chodzi.
Aha! Jezu, ja... O Boże.
No co tam, nie, nic straszny jest.
Znaczy tak dziwnie się porusza.
Taki nietoperz po prostu. O i po nas.
O nie!
Musimy skakać po skałach?
Nie mam pojęcia.
Ciekawe.
The heroes now needed to encourage Celius to fight his own shadow, which he had himself
Aha. Czyli przeszliśmy planszę.
A, dobra, dawaj.
summoned using his father's spell.
X.
I to jest ostatni.
Pomiń, ścigając cienie.
O, damn! Ło, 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 ło. Nie, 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 nie. O, damn.
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Boi się tego ognia?
Oh, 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 hey, Celius, you needn't fight us.
The peaceful resolution seemed now impossible.
Może trzeba tarczą, wiesz, bronić, jak on tak... To już po nas?
Aha.
Trzeba zobaczyć te jego ataki.
On teraz będzie z tej strony.
Piercing shadow. That's a dangerous spell.
A nie. Co to gościu?
It's half shadow and half ice.
O, to ja! Ja myślałam, że to, to ty. Nie da się go teraz. Teraz się da. Jezu, ale mocny ten promień. Aha, dobra, odwróć się.
Excuse us, young prince, but you're giving us no choice here.
Zabieramy mu życie w ogóle?
But a peaceful resolution seemed now.
Aha, dobra. Jestem czarodziejem, jak... A, już nie jestem nikim. Dobra, jestem Zoją. A już nie jestem.
Jednocześnie padliśmy.
O, to jest trudne. Co? Jezu. Na mojej komórce może.
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Tu może coś. Przepraszam!
Przedtem jakoś więcej mu życia zabraliśmy. Dalej nie mamy pomysłu.
Serio, nawet jak tarczę bi- tarczą biję.
Weź tam zmieniaj zawodnika.
Zmieniam, zmieniam. Uciekaj, uciekaj! Wiem, wiem! Czemu nie mogę się ten złapać?
Celius, you needn't fight us.
Aha, bo ja się złym,
Bo już coś tam dostał,
Peaceful resolution
złym
no.
seemed now.
łapię, złym łapię. A, dobra, ja mam pomysł!
Nie ma... Nie mamy w ogóle pomysłu.
Ja mam pomysł troszkę. Jeżeli on się nie uda, to kiepsko.
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Nie, to się nie uda, to się nie uda. Bo jak to możliwe, że nie... To po co to jest w ogóle? W takim razie? O damn! To jest bardzo, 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 bardzo mocny laser. Powiem ci tak.
Excuse us, young prince, but you're giving us no choice here. But a peaceful resolution seemed now impossible.
Okej, on jest tutaj. I trzeba to baha... Tak o. Tak. Kurde.
Dobra.
Jak?
No weź się, odżywiaj się. Aha.
Ta kulka jest bardzo mocna. Jestem czarodziejem. O. What? Trudny ten boss.
Coś tu nie wiemy, jak robić.
No. Może trzeba odbijać ten laser, ale próbowaliśmy, tak też nie działało.
Teraz on obrywa.
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Excuse us, young prince, but you're giving us no choice here. But a peaceful resolution seemed now impossible.
Nie! A!
Hmm. Ciekawostka. Pierwszą fazę jakąś tam mamy obczajoną.
O nie!
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Celius, you needn't fight us.
But a peaceful resolution seemed now impossible.
Dobra, i teraz musimy unikać.
Nie!
On chyba... Aha, ten, ten szlaczek...
Aja!
Dobra, jesteś, żyjesz. Ten szlaczek pokazuje, jak on będzie leciał.
Kurwa. Dobra, żyję.
Patrz, on taką linię robi, nie?
No wiem.
I teraz będzie pokazane...
A jak przed tym laserem uciec?
A tutaj trójkątem, wiesz, takie uniki rób może. Trzeba się tak szybko przeturlać. I próbować w niego strzelać. Tylko chyba w sumie z ognistych. Dobra, leci. Aha, czyli nawet się nie można prze... Ale już fajnie, bo już połowę zabraliśmy mu. A, dobra. Strzelamy.
A to nic mu nie daje. O, to daje mu coś.
Tak, tak.
Piercing shadow. That's a dangerous spell.
O, dobra.
It's half shadow and half ice.
Jak tak we dwójkę będziemy strzelać?
Ej, a jak lodową można go zamrozić?
But a peaceful resolution seemed now impossible.
Nie wiem.
Ale to jest dobre. Jestem... E, tym. Jak? To hita, na hita bierze.
Jesteś, żyjesz.
Żyje tym.
Kurczaczki.
A to tak zwalnia. O, jestem, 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 dobra.
Czarodziej to tutaj nie wiem, co on tu może zrobić.
Nic. Nie można go zamrozić.
Już mam mniej tych, może tych barierek. No ale to jest taki ostatni boss prawdziwy.
Kurde.
Żyjesz?
Żyję rycerzem. Nie, nie, mm, mm.
Żyjesz?
Tak, żyję, żyję, żyję.
Kurczaczki.
Nie! Uff. Ja ciebie.
Ja ciebie... Aj, dwa było już. Ech, no to jakiś to sposób jest. No.
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Celius, you needn't fight us.
But a peaceful resolution seemed now impossible.
Czemu nie można się schylać?
Można się turlać.
O!
Kurde.
O, rycerzem. Znaczy tym żołnierzem.
O!
Ty przeżyłaś.
Kurde.
Kurczę. Dochodzimy do połowy. Ech. Bym sobie zrobił dach.
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Kto tu postawił to?
No może taki dach będzie.
Po co? Oj, coś tam tutaj tak powoli idzie.
Celius, you needn't fight us.
But a peaceful resolution seemed now impossible.
Tutaj teraz unikaj po prostu. Tata!
No spoko.
Tata!
No ja to źle.
Jedno bierze laser na siebie, drugie ucieka, żebyśmy przynajmniej jakoś przetrwali.
No ja teraz to akurat...
Piercing shadow. That's a dangerous spell. It's half shadow and half ice.
Celius, you needn't fight us.
But a peaceful resolution seemed now impossible.
Uciekaj! Ej, turlanie się, turlanie się da, działa.
Tak, działa.
Nie! Uciekaj, uciekaj!
No uciekam, dobra. Jeden ściąga na siebie atak.
Kurde.
Żyjesz, żyjesz. Żyjesz, żyjesz.
Żyję, żyję. Aja!
Dobra, żyjesz. Żyjesz, żyjesz.
Co jest?
Żyjesz, żyjesz, Gosia.
Ry ten, w ogóle ten...
Nie, uciekaj stąd! Kurczaczki.
Uciekałam, uciekałam, uciekałam.
Bardzo dobrze nam idzie. Kurczę.
Wow, jakiś etap nowy chyba.
Mrożący, mrożący ten. Hmm. Jak to się zmienia?
Strzała! Nie, nie działa.
Nie?
Nie. O Jezusie!
Dobra, odżywiaj się.
Mam... E, dobra. O, damn. Dobra, żyję, żyję. Rycerzem. Ale ży...
Ale co to za życie?
Nie, nie. Dobra, dobra, żyję, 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 żyję.
Odżyw się. Mm, dobra. Kurde, nie wiem, czy nie lepiej jest jednak ognistymi strzałami. Chociaż ty chyba teraz mrozisz go, nie?
Tak, trochę mrożę, no. Jest!
Bardzo dobrze. <laughs> Ja w ogóle nie zwracałem uwagi na ile on ma tam życia. My po prostu sobie spokojnie, każdy miał swoją rolę. Odwracamy jego uwagę.
And despite all that, I'm still not dead.
Co? Spoko, nie?
Shall we go another round?
Aż tak się wpatrywałaś w to.
I have all the time in the world.
Bardzo się skupiłaś, żeby to przejść. Przeżywałaś to?
Znaczy, nie wiem, w sumie.
You foolish boy.
Nie?
Your light cannot harm me.
The light isn't for you. It's for me.
Zobaczymy, co będzie teraz. Znaczy, na pewno nie będzie już kolejnej planszy.
No, wait!
Bo go pokonali.
Don't take me back! You'll regret this! Think how you'll have to guard me day and night!
Pożałujesz tego.
I'll poison your thoughts!
Ale możemy zrobić podsumowanie gry.
Nothing worse than what you've already put me through.
Jak oceniasz?
Ale skali od ile?
No, co ci się podobało?
Ja mam w skali.
Na przykład przeciwnicy, czy za dużo było zagadek, czy za
Well, thank you for returning me to my imprisoned stay at the
Hmm,
mało, czy były
Astral Academy.
nie, wszystko było okej,
za trudne.
I'm sure they'll be much more lenient with how much you
spoko.
Chyba nie
learn during this journey.
Yes, maybe they'll only lock me up at night.
patrzyliśmy przy żadnej zagadce do internetu.
Co?
Sounds like progress to me.
Że w internecie nie sprawdzaliśmy, jak rozwiązać, nie?
Nie.
I wish I could reward you all somehow, but I don't have anything.
Niektóre przechodziliśmy tak w sumie
Don't worry about it.
mm, niesprawiedliwie, jak to nazwać?
Good luck.
cztery i pół na pięć, bo yy, za krótkie.
I krótkie.
What an adventure. It was nice to be of help to someone. Not just, you know, skeleton deconstruction.
No fajnie, że trzech, trzech jest różnych.
I see what you mean, and I agree.
I jakby się grało w trzy, bo chyba nawet w trzy osoby też można tu grać.
Lifting someone up instead of putting down goblins.
Tak?
Oh, that reminds me.
Że trzy joypady.
I have a pie-eating contest to get to.
I wtedy są też chyba inne zagadki.
No.
Sounds like we're ready to head our own ways again.
Że na przykład jeden kamień jest.
Who knows what kind of trouble will find us next?
Ale ładnie kolorowo, takie przyjemne jest, nie? Było.
No.
Maybe an army of enraged, enchanted hogs.
Muzyczka. Tylko te filmiki mogli zrobić jakieś lepsze.
No, I think those already got taken care of.
Te, tych, te osoby.
Te osoby, no.
Until we meet again.
O, no to do następnego. Zoja powiedziała, więc
Pewnie będzie zostawione pięć.
może będą e, kontynuować. Napisy końcowe. Nasza pierwsza gra na kanale, którą razem kończymy. I wiemy już, jak wygląda bitwa z ostatnim bossem. To
W sumie nie mieliśmy żadnej zasady, którą moglibyśmy zastosować w tej, w tym... E,
przyspieszyłem, zobaczymy, co teraz będzie.
nie, nie mieliśmy,
O, plac zabaw.
nie mieliśmy żadnej jakby jakiego sposobu. Co nie?
Na tego wroga?
No.
No, trzeba było uciekać przez tego, tym, tym jego torem lotu. Yy, na zasadzie ja rycerzem często robiłem to, jak on leciał, że taki szybki, wiesz.
No. Ja nie. Ja Zoją robiłam to.
I Zoją, Zoją też robiłem, a rycerzem jak się tak zrobiło szybko, to też to działało.
Rycerzem nie bardzo. Ale w walce ten czarodziej w ogóle nie jest przydatny.
No a w walce...
A w ogóle ja y, mieliśmy tak, że on może skrzynkami bić.
A no tak.
O, tak o. Ale to w dół tylko może.
Ale nie, on, on nawet... Czekaj, nie mogę skrzynki wyczarować? O, mogę.
Tylko tak.
Ale nie, to jakoś się puszczało tak.
O patrz, tak o może tylko.
A on jakoś tam miał, że taką zdolność, nie?
No.
Wszystkich zdolności się nie nauczyliśmy. A jak naraz naciśniesz, żeby rozpocząć, to co będzie? I daj kontynuuj grę. No włącz, czy to będzie po prostu...
Heroes now needed to encourage Celius to fight his own shadow, which
Pewnie trzeba by...
Aha, czyli znowu byśmy się bili.
he had himself summoned using his father's.
Dobra, daj menu mapy. Kółko. Pięć aktów było. Prawie wszystkie zdobyliśmy te. O, tyle. No to nie była taka, taka krótka. Tylko nam się tak wydawało, bo, bo tak jakby rozłożyliśmy to sobie w czasie.
No.
No dobra, to kończymy, tak?
Mhm.
To do zobaczenia w naszym następnej jakiejś grze, którą będziemy, nie wiem, guacamole.
Może guacamole.
No, do zobaczenia.